Cześć, jesteśmy Kuba.
Kacper?
I Konrad.
Recenzja ta to fragment jednego z epizodów podcastu TrójKast. Link do pełnego materiału znajdziecie w opisie. Zapraszamy.
Gorąco, gorąco polecam, czego nie mogę niestety powiedzieć o kolejnej produkcji, którą zajawił już wcześniej Kacper, czyli The Spirit. Ja bym się bardzo chciał ciebie, Kuba, zapytać, czy też może bardziej poprosić cię, Kuba, żebyś wytłumaczył naszym słuchaczom, dlaczego dokładnie polecałeś tę grę w ostatnim odcinku Trójka Podcast i dlaczego mówiłeś, zresztą razem z Kacprem, żeście się
Proszę. Dobrze, to już
zachwycali, że super wygląda, fajnie będzie, no.
tak na szybko. Ładnie wyglądała na screenach.
To prawda, to wyglądało ładnie.
To prawda.
No tak średnio bym powiedział, no.
Druga, było, no jak było robione, że gra robiona przez jedną osobę, czyli jak ktoś ci pisze, że robi samodzielnie grę, no to ja mam w głowie no pasjonata takiego, który każdy tam sobie jedną rzecz, wiesz, doszlifuje do perfekcji.
Patrz, Pumpkin Jack.
Tak, tak. Czy tam w poprzednim odcinku gadaliśmy też o tym, o kilku takich autorów przytoczyliśmy.
Z wyjątek od reguły. Mhm.
I trzecia rzecz, co to jeszcze było? A, że to taki miał być hack and slash, a brakuje na rynku hack and slashów. Także te trzy rzeczy mnie skusiły, ale
Tak. No i co się okazało?
okazało się, że poprosiłem twórcę o kod do recenzji i twórca był na tyle miły, że przysłał nam 3 kody dla każdego z nas i każdy z nas miał okazję spróbować tej przygody. I jak było?
No niestety było.
Kacper, zacznijmy od Kacpra, bo on chyba najdłużej wytrzymał. Kacper, jak było?
No ja z The Spirit generalnie troszeczkę faktycznie kontaktu miałem, tak sobie odpaliłem grę. No i jakoś tak po około 15 minutach miałem dość, wyłączyłem i <laughs> wróciłem, także. Ale na szczęście nie musiałem, bo to nie ja się pisałem na recenzję, tylko Kuba, więc sumienie mam jak najbardziej czyste.
Ta, poromki, łapy to pierwsi, wszyscy.
No widzisz, a ja skończyłem specjalnie po to, żeby móc potem Kubie do końca świata wyrzucać, że przez niego w takie coś grałem.
No ja też skończyłem.
I Kuba, proszę, przybliż, jaką grą jest The Spirit?
The Spirit jest grą, która... Jakby to sprytnie ująć. Która nie powinna być grą, Może tak. To
Po prostu.
na pewno to jest najgorsza gra, którą grałem w tym roku. I można by chyba głębiej nawet gdzieś szukać. No tam nic nie zagrało, no kurczę, no nie. Żaden element tam nie jest dobrze wykonany. Fabuła jest, bo jest. Musimy odnaleźć swoje ciało, jeśli dobrze pamiętam. Trafiamy do takiego równoległego świata, nasza dusza tam się gubi i naszym zadaniem jest odnalezienie.
To nawet to nie. To nawet nie, że trafiamy do równoległego świata. Nasz bohater umiera i odradza się jako duch, jakiś demon, coś w tym rodzaju. I chłop na początku mu mówi: panie, pan se żeś umarł i proszę tutaj, o, tam jest taki stwór, on se tu rządzi tą krainą taką nieumarłych i se robi niecne czyny. Proszę se go zabić, może se pan potem odżyjesz. I to jest fabuła gry. Ja się nabijam troszkę teraz, bardzo to upraszczam, ale z drugiej strony też nie upraszczam, bo tam nie ma nic takiego. Autentycznie to jest umarłeś, jesteś demonem, jest jakiś, on się chyba The Rift Breaker nazywa, ten główny zły, który sobie siedzi gdzieś tam na końcu gry i trzeba go zabić, bo on robi złe rzeczy w świecie i przy okazji chcemy odzyskać swoje życie.
No w tym świecie demonów i tam też po drodze do swojego ciała pomagamy jakimiś pobocznymi questami tym demonom zwalczać tego najgorszego złego. Jak już
To też poboczne questy. Jak jesteśmy przy pobocznych questach, to już tak się nie zapędzajmy, bo te poboczne questy to jest po prostu, no, zabij tam 5 osób, potworów. I potem, no, zajebiście, zabiłeś. Okej, masz pieniążka.
tak jest.
I ja jestem tak bardzo zły na ciebie za tę grę, że po prostu...
Ale
Przepraszam, ja wiem, że ci przerywam, ale takiego mam wkurwa po prostu wewnętrznego, wiesz?
to
Bo ja w tym spędziłem z 4 godziny i po prostu ta gra ma tyle rzeczy, ona jest tak nieprzemyślana, jest tak spieprzona i to kategorycznie pod wieloma względami.
no. No pod względami rozgrywki i pod względami technicznymi i no pod każdym jednym względem.
Nie mogę nie powiedzieć nawet, że to jest kuzyn Diablo w tej takiej czapetce, jak w Ameryce mają, tej takiej kolorowej ze śmigiełkiem, który kuzyn ten je klei, nie?
<laughs> Mam taką czapkę.
Tylko to jest tak z 5 leveli niżej, to jest... Ta gra nie ma poziomu trudności, w to nie można grać po to, żeby sobie grindować, żeby jakiegoś wyzwania sobie szukać, bo w zasadzie tego wyzwania nie ma tutaj w ogóle. Po prostu idziesz i klikasz na przeciwników i oni umierają.
Nie ma ekwipunku.
Nie ma żadnej... Nie, ekwipunek jest. Ekwipunek jest, bo zbierasz cały czas przy...
Tylko nie mamy do niego dostępu.
To jest w ogóle po prostu jakaś parodia, bo cały czas zbieramy jakieś rzeczy, jakieś eliksiry zdrowia, one działają automatycznie, w sensie podbierasz, to od razu się leczysz. Nie możesz sobie zebrać tam 15, żeby ich nigdy...
A najlepsze jest to, że one się trafiają w skrzynkach w momencie, w którym nie walczysz i masz pełne życie.
Tak, tak.
To jest taki.
I wiesz, to normalnie w grze sobie możesz zebrać 15, potem ich podczas finalnego bossa nie zużyć, no bo przecież mogą się jeszcze przydać po napisach końcowych, wiadomo. Wiesz, tutaj nie, to zbierasz jakieś liście, kurwa, jakieś dziwne rzeczy, nie wiesz po co, potem natrafiasz na takie conjuring tables, czyli to są jakieś takie stoły magiczne do przywoływania rzeczy, w których teoretycznie, ja to wyczytałem dopiero gdzieś w dyskusji na forum Steam, że tam te przedmioty się używa do produkowania przedmiotów, ale
Których nie ma później.
tak, bo nigdy to nie wypada, bo musisz mieć konkretne przedmioty zebrane, tylko nie wiesz, które masz przedmioty zebrane, nie wiesz też, jakie przedmioty są potrzebne, bo nigdzie to nie pisze. Ekranu ekwipunku nie ma, bo twórca <laughs> na forum Steam komuś odpisywał, że no bo on stwierdził, że to nie jest ważne, że to taki będzie ukryty ekwipunek, że sobie zbierasz i masz. No przecież to nie ma sensu.
No bo to oldschoolowe jest, wiesz. Kiedyś nie było map, trzeba było rysować.
No to nie jest mapa, mapa jest. Mapa jest mini mapa.
Zapisujesz sobie wszystko, jedna miksturka zdrowia, jeden liść z zielonego drzewa, jedna szyszka. I to się notuje się.
I losujesz.
No.
Ale jak już jesteśmy przy tej mapie, ta gra ma mapę i nie ma mapy. To jest taka mapa Schrödingera trochę, bo nie możesz sobie włączyć takiego podglądu, bo te plansze są całkiem duże, nie? I one mają liczne rozgałęzienia, więc można się czasem zgubić. I przez całą grę, przez wszystkie 4 godziny nie byłem nigdy pewien, gdzie ja idę. I czy ja w ogóle zmierzam w dobrym kierunku, bo masz tą...
W ogóle ten znacznik, który cię prowadzi, to on mało cię prowadzi. Bo tam jest znacznik, ale jak idziesz w tamtą stronę, to nie jest powiedziane, że ty dojdziesz tam, gdzie musisz dojść.
Tak, on tam ci pokazuje... Tak, bo to jest znacznik na zasadzie tego znacznika, wiesz, z GTA 2 albo z GTA 1, że on ci pokazuje stronę świata, w której jest ten cel, nie? Ale żeby tam dojść, to może musisz najpierw przejść tam gdzieś w drugą stronę, cofnąć się 5 razy gdzieś pod mostem, który kiedyś przeszedłeś, przejść i dopiero gdzieś tam zajdziesz. No, połapanie się w tym jest dosyć trudne, zwłaszcza że nie ma tej mapy, bo nie możesz sobie włączyć takiego dużego podglądu mapy, całego rzutu i sobie zaplanować tej trasy. Jest co prawda minimapa, ale ta minimapa z kolei jest chujowa, bo to nie jest tak naprawdę minimapa.
To jest jedyny element w tej grze,
Nie wiem, ale Kuba, ale zauważysz, jak ta minimapa jest zrobiona, bo to jest zajebiste, jak ta minimapa jest zrobiona, bo to jest minimapa.
który jest chujowy.
To jest druga kamera, która znajduje się bezpośrednio nad postacią gracza. I ona pokazuje to, co jest teraz dookoła ciebie. Tylko że jak masz przeciwnika, to on, zakładam, on ma gdzieś tam wysoko nad sobą, ma czerwony takie kółeczko, żeby ono się wyświetlało. Ale wszystko, co widzisz na tej mapie, to jest dokładnie to, co widzisz jakby no, w trakcie rozgrywki. To są dwie kamery, Kuba. To
Jest oryginalna mechanika.
jest oryginalna, ale no to nie działa, bo nigdy się nie mogłem rozeznać.
No nie, ci ciężko jest się rozeznać.
No nie.
Ale na przykład na bogactwo umiejętności złego słowa nie powiesz.
Ja pierdolę.
Cały pasek skilli masz.
Cały pasek, masz wszystkie 9 klawiszy numerycznych obłożone, plus jeszcze kuwerty i chyba U i OP.
Dobrze, że jeszcze gdzieś skrótów nie ma, że tam wiesz T, G, 1, B, N, 2 i tak dalej, żeby tych umiejętności użyć.
Jest... Tak, rozwój postaci polega na tym, że po prostu bijesz te stworki i to nie jest tak, to jest też fajne, to jest zajebiste nawet. To nie jest tak, że zabijasz stworka i dostajesz punkty doświadczenia, musisz podnieść jego duszę. I tą duszę możesz, wiesz, no przegapić, pójść sobie dalej. Plus niektóre stworki, patrz szkielety, w ogóle nie mają dusz, no bo są szkieletami. Logiczne. Tylko że, wiesz, zabijasz je w hurtowych ilościach, nie dostajesz za nie expa. I co każdy level dostajesz trochę więcej życia chyba i trochę więcej many, mimo że nawet nie wiesz ile, bo nie masz karty postaci nawet. Jedyne co widzisz, no to masz ten wielki pasek umiejętności, które odblokowujesz w miarę rozwoju i ja w zasadzie do końca gry nie wiedziałem, co która robi. Ja sobie przyzywałem chyba tylko te tam stworki można było przyzwać i tylko to.
Tak. Jeden był za leczenie, a drugi na przyzywanie stworków i to podobną taktykę obraliśmy.
Tak, te dwa. No bo reszta była bez sensu, no ci przeciwnicy też nie byli na tyle wymagający. Czasami użyłem tego takiego stąpnięcia, że takiego obszarowego, bo to jakiś miało sens, ale no ja bym wolał, żeby tych umiejętności było 5, albo żebym ja sobie mógł wybrać tych kilka, bo wiesz, raz, że jak mam...
Ale uwaga, uwaga, przerywam teraz, bo ważne jest.
No.
Weźcie, rzućcie u siebie okiem na Steama, czy ta gra przypadkiem nie zniknęła w ogóle ze Steam.
A se sprawdzę.
Bo u mnie się nie wyświetla w wyszukiwarce. I myślę, że to by było najlepsze podsumowanie tej recenzji.
Nie, no mam.
Masz?
47 zł kosztuje, no. The Spirit.
Dlaczego u mnie nie ma?
Super, naprawdę. Naprawdę mega gra. Zero poziomu trudności, bo to jest samograj tak naprawdę.
Mapy są zajebiście powtarzalne, bo mimo, że tam jest chyba z 9 czy 10 takich większych poziomów, które mają jakiś tam motyw przewodni, no to na przykład jak się dojdzie do chyba tej zwłaszcza tej ostatniej fortecy, tam to mi się najbardziej rzuciło w oczy, to tam cały ten poziom, który się przechodzi z 20 minut, to on jest wykonany po prostu z powtórzonych assetów z Unity. To jest ten sam, wiesz, te same schody, to samo rozwidlenie, ten sam balkonik i po prostu tak to się ciągnie i tak łazisz i nie wiesz, gdzie jesteś, nie interesuje cię to, nie interesuje cię rozgrywka, nie interesuje cię fabuła i w zasadzie zastanawiasz się, po co to grasz, a potem przypominasz sobie, że Kuba Smolak to polecił, no.
Znaczy ja już w pewnym momencie już przestałem nawet walczyć, wiesz, ja tylko biegłem do końca, tak przez te wszystkie potwory, bo przecież
No bo nie ma sensu. Nie ma...
nie ma potrzeby z nimi walczyć. Jak nie masz nic z tej walki, ci nic nie przychodzi.
Jeszcze jest zajebista rzecz i to jest na sam koniec wspomnę, bo to nie ma sensu o tej grze więcej mówić. Ja wiem, Kuba, że ja przejąłem twoją recenzję trochę i ja przepraszam, ale to jest mój wkurw tutaj.
Ale ciebie, ty to kisiłeś sobie to tak jak przez miesiąc ostatni, co nie?
Tak, już to... Dokładnie, bo ja to przeszedłem jakoś po ostatnim odcinku zaraz i musiałem czekać miesiąc prawie na to, żeby dać upust temu w tym odcinku. Trochę tam na blogu popisałem o tym, ale...
Ja sobie wyobraziłem właśnie teraz taką scenę, że jest niedziela, spokojne popołudnie, siedzisz sobie w domu, jesz obiad tam z Magdą i nagle takie, noż kurwa mać no!
<laughs> Tak było. Aż się dziewczyna zupą ochlapała, no, z przestrachu.
No właśnie, ja tylko chciałem powiedzieć, że właśnie z tego powodu dałem sobie po prostu spokój po 15-20 minutach. I nie wiem, czy cię podziwiam, czy uważam, że jesteś jebnięty, <laughs> że miałeś w sobie na tyle uporu, żeby ciągnąć to The Spirit przez 4 czy 5 godzin i po prostu grać i wkurwiać się cały czas, gdzie te kilka godzin mogłeś władować w jakąś bardzo fajną grę. Po prostu. I
I ja autentycznie wiedziałem, wiesz, że Kuba już napisał, że on już to przeszedł, bo Kuba, ja nie wiem, ja nie wiem, ile on ma czasu na gry. On siada i mi pisze następnego dnia, przeszedłem, 4 godziny grałem, nie?
siada i kończy, nie? To jest cały Kuba.
Gdzie tam łuskam tam, wiesz, 20 minut, żeby siąść, nie? I zagrać. Wiedziałem, że nie muszę, ale jednak mam w sobie coś takiego, że jak już dostaniemy tę grę do recenzji, to ja chcę to przejść. W ogóle jak zaczynam jakąś grę, to mam taki upór maniaka albo debila, że nie mogę jej odłożyć. Tak samo z książkami i z filmami. Jakie to jest największy paździerz. Jak ten filmowy Mortal Kombat, ten z 96, nie ten nowy, bo ten nowy był wbrew pozorom fajny, ale ten oryginalny, to ja to zmęczę. I tak samo The Spirit zmęczyłem. I na sam koniec już tylko, bo nie wiem, czy jest sens zbytnio się rozwodzić o tej grze. Już i tak powiedzieliśmy więcej.
Ale czekaj, bo jeszcze nie powiedzieliśmy o tym, o systemie zapisu.
O tym właśnie chciałem powiedzieć.
Który cię A, okej, dobra. Potrafi cię cofnąć tak pół godziny w tył.
Tak, bo nie wiem, Kacper, czy wiesz, jak działa system zapisu The Spirit? Bo ty grałeś 15 minut, to pewnie to nie doświadczyłeś, ale to wygląda tak.
Znaczy, jak grałeś 15 minut, to teraz i tak musisz zacząć od nowa.
Aha, <laughs> okej.
Tak, to nie ma różnicy. Ale gra zapisuje się pomiędzy przejściem na każdą, do poszczególnej lokacji, nie? Więc jak tam wlazłeś do lasu, to ona się wtedy zapisuje i jak zagrasz tam, nie wiem, 20 minut i wyjdziesz, to to nie jest tak, że sobie zapiszesz w tym miejscu, gdzie jesteś. Wracasz do początku lasu. I to nie byłby problem aż taki, bo wkurwia to jasne, pewnie nikt nie lubi zaczynać od nowa i przechodzić jeszcze raz tych samych etapów, zwłaszcza jeżeli to jest tak nudne i generyczne. Natomiast to można przelecieć w 20 minut, czy tam 5 minut, jak się nie zabija tych przeciwników. Tylko jest jeden kurwa problem. Bo jeżeli wyjdziesz z gry z jakiegokolwiek powodu, nawet jak cię kurwa wypierdoli z błędem, bo tak się zdarza często, przynajmniej u mnie. Jak ci wywali błąd, to nie tyle, że cię kurwa cofnie, ale jeszcze ci zabierze kurwa broń, którą zebrałeś. I cię zostawi z tą podstawową kurwa, z tym gównem. I wiesz, i to nie jest tak, że to nie...
Z pięściami.
Tak, i to nie jest, że to nie robi różnicy, tylko jak masz miecz tam damage 20, idziesz, te szkielety napierdalasz na hita, nie? I wszystkich jak pan kładziesz, to nagle w połowie gry, albo nie daj Boże pod koniec, kończysz kurwa z gołymi pięściami, które wiesz, no szkieleta to tam musisz tak z chwilę ponadupcać, jakichś większych przeciwników to już w ogóle jest jakaś masakra. I ja pamiętam jeden moment. Taki, już ja wiedziałem, że tak jest, bo pierwszy raz jak mi zabrało tę broń, to jest dziwko i taki, no, do Kuby piszę, co ty mi poleciłeś, broń mi zabrało. Ale za którymś razem już wiedziałem, zrobiłem sobie przerwę na początku mapy, prawda, no wiedziałem, poświęcam broń. Ale wszystko fajnie, bo przeszedłem tam 15 kroków, na taką górkę wlazłem, zabiłem 3 szkielety, patrzę, o, jest topór. I to był magiczny topór, słuchaj Kacprze, bo to był topór, który zamienia przycisk ataku w przycisk podnoszenia kurwa toporu. Bo gdziekolwiek byś kurwa nie kliknął tym jebanym toporem, na cokolwiek, możesz na przeciwnika, możesz na trawę, możesz na kamień, możesz na ten jebany topór, możesz na człowieka, to ci się wyświetla, podniosłeś topór.
Ja miałem dokładnie ten sam błąd.
I nie możesz atakować niczym. Możesz tylko atakować, wiesz, tymi umiejętnościami specjalnymi. Ale w zasadzie podniesiesz ten topór, musisz wyjść z gry. I ja cię teraz kłamałem, bo ja <laughs> sobie teraz przypomniałem, ja ten topór podniosłem.
Bo to jest przeklęty topór.
Ja ten topór podniosłem dwa razy, bo za pierwszym razem ja przyszedłem...
No to przecież ja zrobiłem to samo, no.
Bo wiesz, bo jak znajdujesz nową broń, to ty nie wiesz, ile ona ma damage'u chyba. Albo może coś przeoczyłem. Ale miałem jakiś tam, wiesz...
Znaczy, tam gdzie się wyświetla, ale i sobie możesz zamienić stara nowa, stara nowa. Ta stara dalej leży na ziemi, jak podniesiesz nową, także możesz sobie...
No tak, no ja przyszedłem z fajnym mieczem, 22 damage'u, szkielety na hita. Patrzę, topór, o, wezmę, sprawdzę, jak się sprawuje, ile ma damage'u. Najwyżej podniosę sobie, jak Kuba mówi, tą broń jeszcze raz. Ale nie, bo to był topór podnoszenia toporu, więc nie mogłem. Więc jedyną opcją było wyłączenie gry, żeby mi zresetowało tę broń. I to jest w ogóle paranoja, że beznadziejny design tego stał się w tym momencie największą zaletą tej gry. Bo mogłem walczyć. Masakra, ja nie wiem jak... Ja łapię, że to zrobiła jedna osoba, nie? I super, tylko...
Ale to powinno zostać w szufladzie. To jest fajny projekt do szuflady.
Tak.
Coś tam sobie robiłem, coś tam się nauczyłem po drodze.
Tak, to...
Następnym razem będzie lepiej, ale żeby wpaść na pomysł wydania tego i chcenia
No
Znaczy, może nie za takie pieniądze, po prostu może gdyby to...
pieniędzy za to.
Nie.
Nie, za żadne pieniądze.
Kacper, za żadne.
To jest za żadne pieniądze.
Ta gra nie działa. Ta gra nie działa.
To za darmo się nie powinno pojawiać.
Mhm. To wiesz, to
Bo to
Znaczy, no,
jest...
jest...
Tak jak...
ja nie mówię, no ja nie wiem, no ja grałem tylko 15 <laughs> minut, także...
No ale Kacper, my wiemy, wiesz, ja pochwalam, gość to zrobił, to jest projekt pasji, on zresztą pisał w preskicie, że no on to robił po godzinach pracy i wiesz, no jeszcze jak tam jego dwie córki poszły spać, nie, więc łapie, no ciężki developing.
Ale nie, no ogólnie, no...
No natomiast wiesz, ja jestem w stanie w takim razie wybaczyć drobne wpadki, natomiast no ta gra po prostu nie działa, ona nie ma podstawowych, te podstawowe mechaniki gatunku w ogóle nie działają tutaj. To jest sporo irytujących błędów, sporo nieprzemyślanych decyzji, tak jak te minimapy, jak to wszystko. Więc wiesz, to dyskwalifikuje tę grę tak naprawdę. No zwłaszcza, że gość sobie życzy za to 47 zł. No co jest śmieszne, ostatni patch był 11 czerwca i wiesz, i to się chwali, bo on tam pisał na tym forum, że zdaje sobie sprawę, że jego pomysły może nie były zbyt dobre i że pracuje. I na przykład pisał, że tą mapę doda, że coś tam przemodeluje, że doda ekwipunek w końcu. Także to jest super. Tylko tak jak zawsze mówię, no problem z indykami jest taki, że jeżeli to... <laughs> No to są na tyle małe gry, że jeżeli one nie staną się hitem w momencie premiery, to potem już raczej nic z tego nie będzie, o ile ta gra nie została, mimo że ona jest dobra, nie została po prostu przeoczona, tak jak na przykład Among Us, nie? No to jest troszkę ewenement, no ale przy The Spirit, no ta gra jest po prostu zła.
No, mi się wydaje, że ona już zakopana jest i tam się już nic nie wydarzy.
Tak.
Bo to jest za dużo pracy. To nie są detale, tylko to jest, no to trzeba zrobić grę od nowa po prostu.
Tak. Inną grę. Inną,
Inną.
może mniej skomplikowaną na początek, no bo mimo...
Taką platformówkę może jakąś w 2D.
Ale tak, no to wiesz, to nawet nie podśmiechujki, nie? Bo hack and slashe to są mimo wszystko, wbrew pozorom, to jest skomplikowane produkcje, nie? No tam trzeba ten balans znaleźć, tą mechanikę tak zrobić, żeby...
No one wymagają ogrom, ogrom testów, tak? W ogóle, żeby to z tego, no to są gry nastawione na czystą zabawę.
Tak.
Jeżeli nie będzie dostatecznie to przetestowane, że to dostarcza zabawy na każdej płaszczyźnie, no to będziemy mieli sytuację z Diablo trzeciego na początku.
Tak. No wiesz, no i Diablo, tak jak mówię, Diablo miało o tyle dobrze, że to była olbrzymia marka, więc nawet jak tam się wywalili na początku, zresztą tak samo jak na przykład Fallout 76. To są gry, które się wypieprzyły na początku, miały mega negatywne opinie, no a potem powoli wychodziły i wychodzą na prostą, no bo mają na tyle duży fanbase, na tyle dużą renomę te studia też mają, że gracze im dają kredyt zaufania.
A jakie jest wasze zdanie na temat omawianej przez nas gry? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, na Twitterze lub poprzez adres e-mail. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Pozdrawiamy!